Cześć! Z tej strony Kuba, a to jest WWE 13 Universe, odcinek 69. No i show otwiera walka Damien Sandow versus Antonio Cesaro, więc rozpoczynamy bez przedłużania. No i play, Monday Night Raw, trzeba rozpocząć od jakiejś konkretnej walki. Obie postacie oczywiście są w DLC, także nie ma ich normalnie do odblokowania ani w żadnym z rosterów. Ani Attitude Ery, ani normalnej, więc panie i panowie, w tym momencie nadchodzi Antonio Cesaro. Ladies and gentlemen, the opening contest is set for one fall. Introducing first, from Lausanne, Switzerland, weighing at 224 pounds, Antonio Cesaro! No i cóż, europejska duma to nie William Regal, nie Sheamus, nie Drew McIntyre, nikt, nawet nie Wade Barrett, nikt z Europy, to nikt inny jak Antonio Cesaro. No więc dobra, czekamy na Damiena Sandowa. Alleluja, alleluja. And his opponent from Palo Alto, California, weighing at 261 pounds, Mr. Damien Sandow. Zapomniałem powiedzieć Intellectual Savior of the Masses. No cóż. No więc okej. Może na start wybierzemy sobie Antonia Cesaro, więc dobra. Tematów przygotowanych na dzisiaj jakoś nie mam. Z jednego powodu, a może i z większości powodów. Nie tyle, po prostu jakoś ostatnio nic się w świecie WWE nie dzieje. No bo co takiego się tam ma, co takiego się dzieje? No jedynie mogę o tym powiedzieć, że po prostu, poczekajcie, że po prostu, no dobra, no to zbyt ciekawy temat, to nie jest jednak, no dobra, załóżmy, że o tym powiem. Triple H ma do czasu WrestleMania, ma na WrestleMania 30 zmierzyć się z nikim innym jak z wybrańcem Mr. McMahona, czyli Triple H kontra... Nie, nie chodzi mi o Drew McIntyre'a, nie chodzi mi o niego, jeszcze czego. Chociaż, no cóż, Over the Edge miał taką walkę nawet Triple H kontra Drew McIntyre, też taki feud był.
No ale cóż, wow, ale akcja. Więc oprócz tego, no to jeszcze ma się, znaczy Triple H ma się zmierzyć z po prostu ze zawodnikiem, który będzie reprezentował Triple H, ale co będzie na szali w tej walce? Najprawdopodobniej na szali w walce Triple H'a z zawodnikiem Mr. McMahona to musi być posada. Musi być posada. Albo jeżeli wygrał Triple H, Triple H przejmuje tą organizację, a jak wygra McMahon, zostaje po prostu bez zmian. Jak wygra po prostu, no McMahon jak wygra jego zawodnik. A w tym momencie w Signature to był ten Gauntlet Suplex, więc w świetnym stylu. Fajnie, fajnie to dosyć wyglądało. No ale cóż, dawno nie rozwaliliśmy stołu komentatorskiego, więc nie wiem, na co czekam. No w tym momencie German, a Cobra Clutch, ale puścimy wszystko jedno i overhead belly to belly suplex. No i tak, Antonio tego główka przekręca sobie. Dobra, więc na WrestleMania 30, który ma dojść do walki Triple H kontra zawodnik, który będzie reprezentował Mr. McMahona, na szali będzie po prostu na szali będzie to no w tym momencie Cesaro, Damien Sandow w niebezpieczeństwie, Neutralizer na stole komentatorskim. Na szali będzie posada Vince'a McMahona. Po prostu na szali będzie cała organizacja. Na szali będzie po prostu, jakby to nie powiedzieć, WWE. No ale wtedy to już chyba jest oczywiste, że wygrałby jednak Triple H. Jeżeli po prostu w tej walce doszłoby do jakichś przekrętów nieplanowanych albo czegoś, to bym naprawdę... Ja liczę na dobrą walkę, jeżeli byłaby taka. Na pewno taka będzie, na pewno, bo WWE jednak ma dobry gust co do walk. No może 29 taka fajna nie była. Z jednego powodu. Tam akurat Triple H napisał na Twitterze fanom, ale w tym momencie, och, European Uppercut, niemożliwe. Ach, ta akcja jest po prostu genialna. Tam Triple H na Twitterze napisał fanom, że to WrestleMania 29, że WWE po prostu na WrestleMania 29 nie skupiało swojej uwagi, ponieważ no jakby to była po prostu mała rozgrzewka dopiero tego, co będzie na WrestleMania 30. Nie, nie dostaniemy na WrestleMania 30 shitu żadnego. Wybacz, jednak WrestleMania 30 musi zakwalifikować się do jednej z najlepszych WrestleMania, jak nie nawet najlepszej, no ale cóż. Here is your winner, Antonio Cesaro! Antoniusz odnosi zwycięstwo. Niemożliwe. No ale okej, przejdźmy dalej.
Next match. Dzisiejszy main event. Oczywiście John Cena kontra Jack Swagger. Dlaczego Jack Swagger? Bo jakoś chciałbym o nim trochę też porozmawiać. Także jeżeli na WrestleMania by już doszło do tego pojedynku, to Triple H przed WrestleMania ma stoczyć jeszcze dwa pojedynki. Pewnie na Survivor Series zmierzy się z Big Showem, a w międzyczasie może na Royal Rumble albo na jakiejś innej ważniejszej gali jeszcze. Czyli Survivor Series i Royal Rumble są takimi najważniejszymi galami. Te gale są z najważniejszej czwórki pay-per-view w roku, więc no cóż, no liczę na pojedynek Daniela Bryana z Triple H'em oraz Triple H'a z Big Showem. Ale okej. Ladies and gentlemen, the following contest is set for one fall, introducing first, from West Newbury, Massachusetts, weighing at 243 pounds, he is the United States Champion, John Cena! No i dobra, Cena, World Life. W tym momencie w stylu takim, jakim wchodzi, wchodzi do ringu. Dobra. Czekamy na jego przeciwnika. No i jest The Real American, The All American American, All American American. Mistrz tag teamowy. And his opponent from... Skąd jest Jack Swagger? Zapomniałem, po prostu zapomniałem. From Perry, Oklahoma, dokładnie tak. Weighing at 243 pounds. He is the one half of the WWE Tag Team Champions, Jack Swagger! Tyle waży co Cena, niewątpliwe, nie no, ale fajnie mi się oglądało pojedynki Swaggera z Johnem Ceną. Tutaj gauntlet, tutaj wyniesienie jej. Walki robili dobre. Na Raw jeszcze rok temu, 2 lata temu, coś w tych okolicach. No ale ja dam Cenie wygrać, ponieważ z jednego powodu. Nie chodzi mi tutaj o to, że gram lepszymi, tylko żeby wygrać, bo na wygranej mi nie zależy. Chodzi mi, że po prostu chcę się wypowiedzieć na dany temat i takie tam. A poza tym Ceną mam winning streak w tym trybie, który zostanie przerwany za może, nie wiem, jak Ceny nie lubicie, to już nie moja sprawa, to jest wasza sprawa, spoko, Ceny nie lubicie, a Cenę lubię, nic go nie mam, jeżeli go nawet nienawidzicie, to nie ma po prostu, nie mam pojęcia dlaczego, ponieważ według mnie John Cena jest wrestlerem do półki, że jest tak wypromowany, to dobra, jest tak wypromowany, no ale Cena to Cena. No i okej, Jack Swagger.
Kontynuując temat. Jest w tag teamie The Real Americans z Antoniem Cesaro, ich menadżer to Zeb Colter, który najprawdopodobniej na 99,9% będzie w WWE 2K14, więc no to jednak ten tag team, dobra, więc tak, The Real Americans, Jack Swagger i Antonio Cesaro u boku Zepa Coltera. Mam nadzieję, że za niedługo dotkną w końcu pasów mistrzowskich tag team. Przegrywają, wiem, przegrywają z Prime Time Playersami. Przegrywają wszystko, co się da, ale ja mam nadzieję, bo to jest świetny tag team. To po prostu jest świetny tag team, przepraszam, ale mam trochę tak, wiecie, z gardłem. Trochę mi ostatnio, <clears throat> jak sami możecie słyszeć, nie tyle przeziębiony jestem, trochę chory jestem, no ale cóż, a w tym momencie John Cena Five Knuckle Shuffle. Wow. Więc jeżeli chodzi o to, to po prostu, no, znaczy, kurczę, żeby tak nie zepsuć tematu, no to naprawdę, ja Jacka Swaggera lubię jako tego We the People i tak dalej. Lubię Antonia Cesaro z obecnym jego gimmickiem, bo naprawdę sprzedać się może naprawdę, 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 jak to The Miz w Polsce na house powiedział, naprawdę, wielki, że jest tam The Miz. Więc naprawdę może być ciekawy tag team Antonia Cesaro i tego, i Jacka Swaggera, The Real Americana. Więc, ale oby, bo znając WWE, WWE po prostu zapomni o nich. Tak samo jak z The Usos. Są tym tag teamem, niech już dotkną, niech już po prostu dotkną te pasy tag team. Niech WWE da im szansę się jednak pokazać nie z tej strony jobberów, nie ze strony jobberów, którzy przegrywają wszystko, tylko jednak ze strony prawdziwych zawodników, którymi tak naprawdę są i Jack Swagger, były mistrz w zapasach tam i tak dalej. Jedyna osoba z gimmickiem, drugi Kurt Angle, no ale jednak ja Swaggera mimo wszystko lubię, a w tym momencie John Cena, Doctor of Thuganomics, o mój Boże! Flying Elbow Drop, Flying Elbow, niebywałe! W dodatku na stół komentatorski. Wow. A, myślałem, że You Can See Me zrobi, ale nie, nie zrobił. No i twarz pierwsza uderza w słupek. Nie noga uderza pierwsza, tylko głowa. Dokładnie tak.
Dobra, głową uderzył w tą matę, a w tym momencie też press od Johna Ceny. John Cena czuje moc, John Cena czuje moc. Nie będzie miał Five Knuckle Shuffle z narożnika, no dokładnie. Dlaczego mnie to nie dziwi? Dlaczego? No właśnie, dlaczego mnie to nie dziwi? Pojęcia nie mam, a w tym momencie, panie i panowie, John Cena wynosi Swaggera, Jack Swagger has going to jail. No w lutym Swagger pojechał do więzienia, jednak w tym momencie 3 i John Cena odnosi zwycięstwo. Lubię The Real Americans Tag Team, ale wolę jednak Antonia, niech już ma ten strój taki, jaki ma, ale zaraz, zaraz, Jack Swagger, niemożliwe po takiej walce Swagger przechodzi face turn. Swagger przechodzi face turn. Nieprawdopodobne, co się jeszcze wydarzy na tym Raw. Ogólnie Cesaro mógłby być w tym tag teamie, jednak mógłby też mieć oprócz tego po prostu ten stary strój. Tak samo Jack Swagger ma ten normalny, więc no cóż, tak to po prostu jest. Mam nadzieję, że jednak The Real Americans, Jack Swagger i Antonio Cesaro odniosą kiedyś tam zwycięstwo, nie kiedyś, tylko za niedługo. No ale co, to by było na tyle z tego odcinka. Pozdrawiam, słyszymy się już za niedługo, mam nadzieję. Nie wiem, czy SmackDown było, czy nie było, zależy jak z czasem, ale okej, pozdrawiam, trzymajcie się, do zobaczenia, słyszymy się w kolejnych odcinkach, cześć.